Kolejny dzień <clears throat> w Baśce, środa. Fale troszkę mniejsze niż wczoraj, wiatr słabszy. Piękne morze, piękna pogoda. Każdego dnia w sumie miałem piękną pogodę, to z pogodą trafiłem słoneczną. Dzisiaj jest, z tego co widziałem, 15 stopni w tym momencie jest, nie ma 12 godziny. Oj, widok, piękne miasto, piękne, piękne góry, no naprawdę. O, te fale. Wow. Siła natury. Nie podchodzić blisko. Wow. Wow, wow, wow. Wow. A tutaj z kolei, widzowie, plaża dla psów. <laughs> Psia plaża. No, spore tereny do sprawdzenia. No niestety morze dość silne, mamy sztorm i no, w takich warunkach ciężko jest cokolwiek szukać i znaleźć, bo to zagłusza sygnał. Czekałem i liczyłem na flautę. Flauta była w niedzielę. Z kolei w niedzielę to dużo ludzi się tutaj kręciło. Dzisiaj poniedziałek, godzina 14, nie ma nikogo. Kompletnie nikogo. No aż się prosi, żeby wyciągnąć detektor, wyciągnąć sito z łopatą, no i przejrzeć. Może coś tutaj na tej psiej plaży ludzie zostawili. Na zdjęciach widziałem, że w sezonie tutaj jest bardzo dużo ludzi, więc myślę, że warto. No, pomimo tego, że jest wiatr, to pogoda jest piękna, jest 18 stopni w tym momencie. No i tak do zachodu słońca za jakieś jeszcze 5, 5,5 godziny. Więc myślę, że warto zacząć poszukiwania na dziś, dzisiaj poniedziałek. Jest cel podróży osiągnięty. Baśka, nowa Baśka, bo jest jeszcze stara Baśka, ale ta jest Baska z tych nowsza miejscowość. I piękna plaża, piaszczysta, co ważne. Strasznie wieje, ale jest ciepło.
Po długiej podróży cel zatem został osiągnięty. Piękna, czysta woda, krystalicznie czysta woda, ale strasznie wieje. Ma to swoje plusy i minusy. Plus jest taki, że sporo z tej wody może wydobyć się na plażę. A minus jest taki, że jest przez to dość głębokie, jest słońce. No i nie można wejść do wody. To jest niestety spory minus tej podróży. O, a tutaj owieczki w drodze do Baśki na wyspie Krk. Pełno owieczek. Ale ładne. Koło czegoś takiego. Ale ładne. Owieczki. <laughs> Ile tego jest? W tle góry. I kto by policzył, ile jest tych owieczek? Do snu na liczenie owiec. Tym razem Stara Baśka. No, przejechałem te 20 km do Starej Baśki, żeby zobaczyć tutaj tą plażę, przejrzeć. Też plaża całkowicie pusta. I pierwszy sygnał, jaki znalazłem, 36. Myślałem, że to będzie zrywka. No bo tak biją normalnie zrywki. A tu proszę, dwie kuny. Dwie kuny. No. Zawsze to cieszy, pierwszy sygnał i to po paru sekundach tak naprawdę od włączenia detektora. No to naprawdę dobrze się zapowiada. Piękna plaża na Cyplu. Bardzo tutaj głęboka, czysta. Co najważniejsze. No, ale zejście dość strome. Od razu się robi tam głęboko.